Serdecznie dziękuję za wprowadzenie muzyczne. Witam Państwa bardzo serdecznie, wszystkich na konwencji wyborczej kandydata na burmistrza Wałcza Pawła Suskiego. Przyjechałam do Państwa z Koszalina. Przez wiele lat pracowałam z Waszym kandydatem na burmistrza i moim przyjacielem Pawłem Suskim w Sejmie. Obserwowałam, z jaką determinacją, nieustępliwością i skutecznością walczył o sprawy swojego miasta. Dlatego tutaj jestem, żeby powiedzieć Państwu, że decyzja o budowie i finansowaniu obwodnicy Wałcza to jego zasługa. Nigdy nie tracił nadziei, nawet wtedy, kiedy wszyscy mówili, że nie dojdzie do skutku ta inwestycja. On walczył dalej w interesie swojego miasta. Teraz odczytam Państwu, żeby niczego nie pominąć, działalność na rzecz miasta i powiatu, które wiążą się z jego zaangażowaniem i staraniami. Po pierwsze, rozpoczęty proces budowy obwodnicy miasta. W procedurze przetargowej bierze udział 11 firm. Wkrótce rozpoczną się prace archeologiczne. Przewidywany termin oddania obwodnicy do użytku to czwarty kwartał 2017 roku. Nowoczesny stadion lekkoatletyczny wraz z hotelem na Cosie. Wartość pozyskanych środków to 23 miliony złotych. Termin oddania do użytku to maj 2015. Remont drogi wojewódzkiej nr 163 przy ulicy Kołobrzeskiej. Drugostronne zasilanie powiatu wałeckiego w energię elektryczną, co jest bardzo istotne dla inwestorów. Pomoc w utworzeniu Wydziału Pedagogicznego w Wałeckiej Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej. Pomoc w utworzeniu Centrum Badawczo-Rozwojowego również w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej, gdzie studenci będą pracować na najnowocześniejszych obrabiarkach cyfrowych z drukarką 3D włącznie. Przywrócenie świetności garnizonu Mirosławiec, miejsca stacjonowania, szkolenia i pracy prawie 1000 żołnierzy obsługujących najnowocześniejsze bezzałogowe statki powietrzne. Wzmocnienie garnizonu Wałcz, pozostawienie 107 Szpitala Wojskowego w resorcie, zbudowanie wysokiej pozycji i regionalnej bazy logistycznej zaopatrującej wszystkie rodzaje sił zbrojnych. Termomodernizację wielu obiektów, remonty dróg powiatowych, funkcjonujące połączenie kolejowe Wałcz-Piła i Wałcz-Szczecin i wiele innych inicjatyw i interwencji. Drodzy Państwo, a teraz troszeczkę prywaty. To, co ja najbardziej cenię w Pawle, to duża umiejętność słuchania ludzi.
To także skuteczne rozwiązywanie jego problemów, a przede wszystkim wrażliwość na drugiego człowieka. Jestem przekonana, że dzięki tym przymiotom, które już tutaj wymieniłam i dzięki doświadczeniu w samorządzie Paweł Suski będzie doskonałym burmistrzem Wałcza. Wałcza dla jego mieszkańców.
C'est si bon, les pas des paroles, pas de zou, pas de zou, chanson des chansons. C'est si bon, les passions des morts doux, pas de zou, pas de zou, à chanson des chansons.
Państwo, idąc do urny wyborczej, zawieracie transakcję. Jest to transakcja, za którą nie płacicie, nie wydajecie, powiedzmy, pieniążków, ale kupujecie jakiś towar. Tym towarem jest radny, prezydent, wójt, burmistrz. Z tym, że idąc do sklepu i płacąc za towar od razu przekonujecie się o jego jakości. Tu natomiast o jakości przekonacie się dopiero za 4 lata. W związku z tym warto przemyśleć, warto się zastanowić, czy kandydat, na którego oddacie swój głos, jest jaki. Właśnie, jaki on ma być. Wydaje mi się, że najważniejsze, abyście go dobrze znali, aby był przewidywalny. Właściwie to jest słowo klucz. Czy możecie przewidzieć, jaki będzie kandydat, którego wybierzecie? Czy możecie przewidzieć, że będzie przez te 4 lata stabilny, że wiatr dziejów, historii politycznych dziejów nie powieje aż tak mocno, że zmieni poglądy, że rzeczywiście to, o czym powie w kampanii, będzie dotrzymane, czy jest w stanie swoją charyzmą, swoim doświadczeniem, wiedzą, umiejętnościami, kompetencjami itd., tego jest dużo, właśnie zrealizować to, o co wam chodzi. Przecież jeszcze raz podkreślam, to jest transakcja. Jeżeli do wyborów staje przedsiębiorca, to możemy się spodziewać, że on ma olbrzymią wiedzę, bo dzisiaj szacunek należy się przede wszystkim przedsiębiorcom, gdyż to oni dają nam możliwość życia w społeczeństwie.
Tego na takim, a nie innym poziomie. Dziś wiele z osób, ja też, otrzymuję wynagrodzenia z budżetu, ale ten budżet ktoś tworzy. Tworzą przede wszystkim przedsiębiorcy. Więc warto poszukać sobie w zestawie kandydatów. Przedsiębiorca jest odpowiedzialny, bo wie, jak ciężko zarobił pieniądze i obraca tymi pieniędzmi, ogląda tą złotówkę. Pewnie się domyślacie, do czego zmierzam. Do tego, żeby właśnie stworzyć drużynę, stworzyć grupę i w Radzie, i w ratuszu, w magistracie, wszędzie, gdzie te decyzje o wydawaniu pieniędzy publicznych się podejmuje. Taką, która będzie gwarantowała, znowu, przewidywalność w następnych 4 latach, prawidłowość wydawanych środków publicznych. Oglądanie każdej złotówki tak, żeby się żadna nie zmarnowała. Chcę mimo wszystko kilka głównych zamierzeń, jakie chcę zrealizować, będąc burmistrzem, Państwu powiedzieć. Nie będę oczywiście zanudzał, ale pozyskiwanie inwestorów to jest mój pierwszy priorytet, bo przedsiębiorcy, nowi inwestorzy w oparciu o podstrefę słupską, strefę ekonomiczną, która jeszcze jest niezainwestowana, 37 hektarów jest wolnych. Wolne są i niezainwestowane, bo nieuzbrojone, no z racji nieuzbrajania przez wiele ostatnich lat terenów, czy to pod budownictwo jednorodzinne, czy inwestycyjne. Trudno jest pozyskać inwestorów, dlatego to będzie pierwsza rzecz. Trzeba po prostu media wprowadzić na grunty, żeby na nich można było cokolwiek budować. Przegadaliśmy bardzo dużo czasu na tematy turystycznego zagospodarowania Półwyspu. Ten obszar to nasza perła w krajobrazie. Ja w ogóle naprawdę jestem zdziwiony, jak można było przez ostatnie 25 lat nie zagospodarować, tak zaniedbać. Półwysep, który przed wojną tętnił życiem. W czasach PRL-u funkcjonował kemping, kafejka, restauracja. Starsi z Państwa pewnie pamiętają, że tam delfin regularnie pływał, było mnóstwo przyczep, pole namiotowe, kemping z możliwością nawet podpięcia się do prądu. To wszystko zniknęło, ale uwierzcie mi, nie potrzeba aż specjalnie wielkiej pracy ciężkiej, wytężonej włożyć, żeby zrobić z tego no, naprawdę dobrej klasy europejskiej kemping, który przyciągnie turystów, szczególnie zachodnich, a ci turyści, jak wiecie, jadą sobie właśnie tą naszą krajówką 22, czyli obok tego naszego pięknego półwyspu przejeżdżają wiele, wiele razy. Część z nich zjeżdża i tam na dziko. Kiedyś ktoś z urzędu powiedział, że nielegalnie i tabliczkę przypiął na bramie, zakaz biwakowania bez zgody Urzędu Miasta. Mam nadzieję, że taki strzał w kolano już się więcej nie powtórzy.
Szanowni Państwo, myślę o obniżeniu podatków od środków transportu. Podatki od środków transportu to są wszystkie podatki od samochodów ciężarowych, autobusów. Jeżeli mamy je wysokie, a mamy, to takie firmy u nas się nie lokują. A mamy skrzyżowanie dwóch dróg krajowych, powstanie obwodnica. Obwodnica da Wałczu nowy obraz. To jest historyczna zmiana miasta. Wierzcie mi Państwo, że będziemy mieli zjazd zachód, zjazd północ, zjazd wschód i chude to chyba południe będzie się nazywało, ale cztery węzły, cztery zjazdy w kierunku Wałcza. W drodze o pełnym układzie S, czyli węzły bezkolizyjne w transporcie w kierunkach obu, czyli dwupasmówki i wzdłuż tej drogi tereny będą inwestycyjne, jak również kierunek wschód-zachód, czyli droga krajowa numer 22. Tereny muszą być przejęte, czy przez miasto, czy przez powiat, część inwestorów na pewno prywatnych, ale po to, żeby właśnie tam inwestować, tam lokować firmy szczególnie logistyczne, bo one zostawiają tutaj podatki. Także to jest ważne, żeby były one korzystne. Mamy oczywiście bardzo wysokie opłaty za wodę i ścieki, no kuriozalnie wysokie. To są powalające budżety rodzin. Trzeba zweryfikować te opłaty. Nie wiem dlaczego nie można było amortyzacji wielkiej inwestycji, modernizacji wodno-ściekowej nie rozłożyć w większym czasie. Bardziej przyjaźnie dla mieszkańca. To jest wręcz niedopuszczalne, żeby w tak dramatycznie wysokim jednorazowej podwyżce, wysokiej jednorazowej podwyżce doprowadzić do tego, że ze 100 czy 120 zł średniej jakiejś opłaty płacimy 300-400. Rodziny wielodzietne, no do mnie zgłaszają się, interesanci o tym mówią.
Grab your cat and get your hat. Leave your worries to down south. Life can be so sweet on the sunny side of the street. Get your hat and feel that, and that happy to don't sad. Life can be so sweet on the sunny side of the street. I used to walk and shine with my blues on the right. But I'm not afraid. This is over. This is over. If I ever had a sight, I'll be rich and Rockefeller. Fall down on my feet on the sunny side of the street. Come on!
Musimy, jak Państwo pewnie zgodzicie się ze mną, przejąć, wyremontować i zagospodarować co? Dworzec kolejowy. Jak możemy nie mieć dworca, przejścia na peron w normalnych warunkach, mając piękne połączenie Wałcz-Szczecin czy Wałcz-Piła? To jest dla mnie niepojęte, że przez tyle lat władze miasta nawet nie spróbowały, żeby przejąć ten dworzec. Tak piękny obiekt. Poczta jest wizytówką, dworzec powinien być drugą. Stworzenie oferty rozrywkowo-kulturalnej. To jest kolejny element, a myślę tu o imprezy cykliczne i charakterystyczne. Mam przyjaciela w Sejmie w tej chwili, to jest Adam Żyliński, który jest z Iławy. I tak razem on kandyduje w Iławie na burmistrza. Pomyśleliśmy, żeby jeszcze zachęcić panią burmistrz Mrągowa i stworzyć trójporozumienie. Co państwo na to? Żebyśmy mieli Mrągowo Piknik Country, Iława Złota Tarka i Wałcz, nie wiem, może Arku, zwracam się do Arka Ruta, może jakiś Sabaton albo, nie wiem, właśnie Symphonic Power Metal, festiwal na Półwyspie, imprezę plenerową z wielką sceną, taka, która będzie charakterystyczna i będzie się odbywać cyklicznie. I zrobimy 3 weekendy, żeby urlopowicz mógł od zachodu na wschód albo od wschodu na zachód w jednym urlopie zaliczyć 3 festiwale. Co państwo na to? Przecież to jest realne, można zrobić coś takiego. Myślę o stworzeniu wielu miejsc aktywnego wypoczynku. Szanowni Państwo, pierwsza perspektywa finansowa nam się kończy. To jest słowo klucz, czyli pierwsze olbrzymie pieniądze unijne, które Polska skonsumowała, rozliczamy. A to są pieniądze, jak Państwo wiecie, na stadiony, autostrady, gazoport, na wiele inwestycji, rewitalizację, nawet może troszeczkę i spróbujemy Świnna Poręba, czyli normowanie biegu rzek, bo Wisła i Odra, jak Państwo wiecie, są nieżeglowne. Te rzeczy robimy, wielkie rzeczy robimy, ale ta perspektywa musi zejść do obywatela, musi zejść do mieszkańca i to jest priorytet, żeby teraz móc skonsumować te środki tak, żebyście wszyscy poczuli tak naprawdę, że dostaliśmy wsparcie i poprawia nam się jakość życia. I nawet niech to będzie kolejny plac zabaw, niech to będzie plenerowa siłownia. Nie jestem, w ogóle jestem zdziwiony, dlaczego na naszej promenadzie nie ma ani jednej takiej. To są no, powszechnie w kraju montowane siłownie, które są bezpieczne i oblegane, wierzcie mi Państwo, oblegane przez mieszkańców, którzy biegają, ćwiczą, uprawiają aktywny tryb życia.
Sweet Georgia Brown, sweet Georgia Brown. I tell you just why I know that line. Ooh, let's get down. Oh, fellas, she can get oh, fellas, she can match Georgia, sweet Georgia, sweet Georgia Brown. Sweet Georgia Brown. Sweet Georgia Brown. I tell you just why. I know that lie that much. Oh, you don't lie. Oh, fellas, sing again. Oh, fellas, sing again to Georgia. Sweet Georgia, sweet Georgia Brown.
Musimy uruchomić publiczną komunikację na Jeziorze Zamkowym zwyczajnie. Tramwaj wodny, tyle że potrzebne będą pomosty. Dolne Miasto, kościół na dołku, przy fontannie i PWSZ Bydgoska, stare kolegium nauczycielskie. To w sezonie powinno bez kłopotu funkcjonować i dać nam radość z przemieszczania się również trasą wodną. Mogę Państwu zagwarantować, że skończymy z tak zwaną urzędniczą machiną. Urzędniczą machiną nazywam bezduszność urzędniczą, czyli kulturalne, z szacunkiem, bez zbędnej zwłoki. To są wszystko powiedzenia zawarte w kodeksie postępowania administracyjnego i urzędnicy, ślubując, będąc pracownikami służby cywilnej, wiedzą o tym, no ale cóż, no nie zawsze udaje im się pewnie, albo przez ostatnie lata trochę okrzepli, będziemy to musieli zweryfikować. Będziemy musieli, moim marzeniem jest w ogóle Straż Miejska, która będzie pomocna, przyjazna, będzie pomagać, udzielać porad i w ten sposób stanie się wizytówką miasta, a nie służbą karającą jak taki cerber.
All of me, wanna take all of me. Can't you see I'm not good without? Take my lips, I want to lose them all. Take my eyes, I never use them all.
Wiele nas czeka pracy, dużo ciężkiej pracy, ale ja się tej pracy nie boję, bo uważam, że to wszystko zostanie. Ja chcę tu żyć, zostać, być, cieszyć się z wami wszystkimi tym, że my mamy piękne miasto, bo to jest podstawa. Mamy pięknie położone miasto z lotu ptaka. Wszyscy mi tego zazdroszczą, jak Wenecja. Sama woda, lasy niewykorzystane. Wykorzystajmy to wspólnie, szanowni państwo, także dysponując tymi kompetencjami, które posiadam, wiedzą, doświadczeniem, wykorzystując wszystkie, wszystkie, ale to wszystkie dostępne możliwości. To są naprawdę duże możliwości, wierzcie mi państwo. Moja komórka, zostawiłem jej zasób numerów. To jest wartość dodana, nie do przecenienia. To są otwarte drzwi, więc wykorzystując to wszystko, zobowiązuję się sumiennie i z całych sił dążyć do poprawy warunków waszego życia w naszym pięknym mieście. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, Andrzeju. Teraz chciałbym, bo widzę tutaj, jeszcze zanim zaczniemy grać, poprosić na scenę Krystynę Kołodziejską-Motyl. Krysiu, chodź do nas tu szybciutko. A wiecie Państwo, Krysia Kołodziejska-Motyl jest naszym kandydatem z listy Platformy Obywatelskiej do Sejmiku Województwa. Pani Krysia znana jest również z obrad sesji Rady Miasta, ale chyba najbardziej to z tego, że jest cudowną panią doktor, cudowną osobą, która przytuli każdego, kto będzie w potrzebie i pomoże, bo ma w sobie wiele empatii, uczucia, radości, pozytywu. To jest po prostu ciągle uśmiechnięta i wspaniała kobieta. Witam cię, Krysiu. Oddaję ci, Krysiu, głos. Kilka słów powiedz do naszych przyjaciół. Co będziemy tam w tym sejmiku robić?
Z wielką przyjemnością. Serdecznie wszystkich witam. Ja króciutko. Na tak bogaty program, który nam przyszły burmistrz opowiedział, bogaty, bardzo precyzyjny, piękny. Potrzebne są oczywiście pieniądze. No, w Sejmiku będę, w Sejmiku Województwa Zachodniopomorskiego będę bardzo blisko tych pieniędzy. Myślę, jako kobieta gospodarna, myślę, że te pieniądze podzielę w kierunku Wałcza. O tym myślę tak cichutko. Myślę, że nie wszyscy słyszą moi oponenci, ale proszę Państwa, nie będę opowiadała o swoim programie, bo taki program, on będzie z życia się brał. Ale jestem zwolenniczką od początku mojego życia takiego prywatnego i zawodowego. Motto mi takie towarzyszy. Myślę, że człowiek tyle jest wart, ile może dać siebie innym. I dziękuję za wszystko.
Someday you'll be sorry. The way you treat me was wrong. Da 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 da. I was one who told you, oh no. Your friends have told you, do you make me sing another song? So good luck, maybe with you.
Chciałbym poprosić wszystkich kandydatów, żebyśmy mocno utrwalili okręgi i ulice. Zapraszam serdecznie. Okręg numer 1, Dariusz Szala.
Ulice.
I ulice w kolejności alfabetycznej. Bydgoska, Kolejowa, Nadjeziorna, Parkowa i Południowa.
Dziękuję bardzo. Janusz Ciaś, okręg numer 2. I poproszę również, żebyśmy wiedzieli i dobrze mogli zapamiętać, jakie ulice.
Mój okręg najlepiej wskazuje Paweł Suski na banerach i na wizualizacji, a są to ulice Dworcowa i Aleja Tysiąclecia 2A, 2B, 2C, 2D. Dziękuję bardzo.
Janusz ma niewielką ilość ulic do wymienienia. Anna Korzeniewska, okręg numer 6. Zapraszam, Aniu. Warto to przypominać.
Ulica Tęczowa, Królowej Jadwigi, Pocztowa, Sądowa, Orla i Kilińszczaków do numeru 56. Dziękuję.
To się nazywa pamięć. Waldemar Soliński, okręg numer 7. Szanowni Państwo, ta ordynacja wyborcza jest bardzo ważna, bo to jest jednomandatowa. Pierwszy raz bierzemy udział w wyborach w takiej ordynacji. Warto przypomnieć ulicę.
Okręg wyborczy numer 7. Moimi wyborcami są mieszkańcy ulic Bankowa, Okulickiego, Szkolna, Konopnickiej, Wileńska, Łowińskiego, Plac Zesłańców Sybiru, Kilińszczaków.
Dziękuję bardzo. Okręg numer 9, Elżbieta Brusiło. W każdej komisji wyborczej będzie kilka okręgów, więc też wyborcy będą się mogli pomylić, dlatego staramy się to podkreślić.
Mój okręg to jest numer 9, ulica Bursztynowa, Brylantowa, Szmaragdowa, Chrząstkowo, ulica Zielna, Szpitalna, Krótka, ulica Leśna, Podleśna i Południowa.
Dziękuję, Elu, ona miała najwięcej ulic. Arek Rut, okręg numer 10. Zapraszam cię, Arku.
Moi wyborcy mieszkają na ulicach Chopina, ulicy Chłodnej, ulica Bukowa, ulica Dębowa, ulica Ogrodowa, ulica Pomorska oraz tam, gdzie mieszkam, osiedle Piastowskie.
Osiedle Piastowskie, największe. Dzięki, Arku. Lucynka Niespodziana, okręg numer 11. Też chyba dużo ulic, bo to jest Raduń. Chyba najkrócej można powiedzieć, że Raduń.
Okręg numer 11, dzielnica Raduń, ulice, czyli tak, najładniejsza, najpiękniejsza ulica, urocza, na której mieszkam od urodzenia. Pozostałe ulice to Krucza, Wilcza, Okrężna, Ogniowa, Chmielna, piękna ulica Mickiewicza, chociaż dziurawa, osiedle Morzyce i osiedle całe Nowe Morzyce. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Okręg numer 12, Krysia Światowa. Krystyna ma najłatwiej, bo to jest część Dolnego Miasta, ale musi powiedzieć, które bloki.
Szanowni Państwo, ja mieszkam na pięknym osiedlu, bardzo fajnie się tam mieszka. I moi wyborcy to bloki od 6 do 14.
Bardzo łatwo zapamiętać, dziękuję. I okręg numer 17, Katarzyna Sołtan. Kasia też ma dużo ulic. To jest Stare Miasto. Tak mawia się o tej dzielnicy Wałcza.
Dobry wieczór Państwu. Pozwolę sobie odczytać, bo naprawdę mam na bogato tych ulic, <laughs> żeby nie było gafy. A więc moje ulice: Aleja Aten Wałeckich, Bracka, Harcerska, Jasna, Kilińskiego, Kilińszczaków od numer 54-58, ulica Kościelna, ulica Księdza Bolesława Domańskiego, Kujawska, Miła, Papieża Jana XXIII, ulica Piastowska, Plac Polski, Plac Wolności, Rzeczna, Sienkiewicza, Staszica, Szczęśliwa, Wąska, Zamkowa oraz ulica Złota. Dziękuję.
Dziękuję, Kasiu. Jak widzicie Państwo, to była rekordzistka. Bogdan Nagły, okręg numer 18. Zapraszam.
Dobry wieczór. Moje ulice to ulica 1 Maja, Wronia, Kaszubska, Ciasna, Emilii Plater, Przedmiejska i Mazowiecka.
Dziękuję bardzo. I chyba Werneńska, nie? Ale przy Werneńskiej nikt nie mieszka. Szanowni Państwo, jeszcze? Jeszcze pan doktor chciałby dwa słowa.
Jeszcze pominąłem ulicę Młynarską, których wyborców również serdecznie zapraszam.
To się nazywa wejście. Wszyscy mieszkańcy ulicy Młynarskiej zagłosują na pewno na pana Waldemara Sulińskiego.
I wanna be only. Oh, you're gonna have a baby. You're gonna feel this way. And if you really love me, don't you have a good grief me? You gotta miss me later. Mama, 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 at some of the days.